Duduś wita! Tak naprawdę to Franek chleb chlebowy dwa wita, ale Duduś.
Jestem tu.
O nie, ej! Ktoś jeszcze strzeli! O, bardzo nieładnie, że, że mnie. Ała! Ej, Shelly jest mega słaba.
Jestem tutaj, jestem tu. O, widziałeś, co jak ładnie go trafiłem.
Ło!
Przecież to ja mam inni.
No wiem.
Ej, uważaj na inni, bo ona jest bardzo dobra.
Nie, ona jest właśnie...
Ona ucieka, ona ucieka.
O nie, dlaczego ona może iść po tym? Ej, ale mu zadałem.
Przegrała, przegrała, haha, i podam.
Dobra, u mnie też, ja też kogoś zabiłem. Dobra, trzeba ich.
Ała, ała, ej, czemu mnie? Ej, czemu ja tracę życia?
No bo cię zabił, no bo... Dobrze!
Ej, Barley jest dobry. Barley jest dobry.
No, bardzo dobry.
Ej, czemu nie gramy ponownie?
Co? A, to my mamy grać podobnie.
Ha, ale nagrywasz to?
A, okej. Co?
Nagrywasz to?
No oczywiście. Dobra, widzowie, teraz będziemy ponownie. O nie. Edgar. Ej, dobrze, ty masz Barleya.
Bo on jest dobry. Patrz, mogę wrzucić sobie tam. Patrz, jestem tu normalnie, la la la, ja nic nie robię.
O, dobrze, dobrze, Barley. Ty idź. O nie. On bardzo zły.
A jestem za, jestem za i go trafię. Idę.
Pomocy! Wow! No i co, już się boisz? O nie.
Ała, uciekaj, majonez.
Majonisz ucieka.
No ale nie do tych, nie do trucizny. No super, a nawala ich. No co ty robisz? Masz kampić.
No co? Nie, nie będę kampił, to jest odcinek, nie mogę kampić.
Dobra.
Ha!
O, zniszczyłeś Edgara. O nie, oni tam kampią psy.
O nie! Dobrze.
Nie, Barley jest słaby, o kurde, o kurde.
Barley! No nie, ale chociaż, chociaż...
Nie tra... Ej, nie miałem jak, nie miałem jak.
No wiem, było dwa na jednego.
A poza tym Barley nie umie tak nawalać.
No dlaczego mieliśmy... A.
Nie, Barleya ja nie biorę.
Ja muszę grać Shelly z tym czterdzieści tych chromatycznych.
Ja biorę...
Widzowie, tutaj jest...
Zaczynajmy.
Co?
Zaczynajmy.
Ale poczekaj, no bo ja... A, okej, zapięte. Ja muszę grać Shelly.
A ja muszę Edgarem.
Nie, poczekaj, poczekaj, ja sobie, sobie przeglądam misję.
Dobra, nie, ja muszę tym Brokiem grać.
Wiesz, że ja mam jeszcze bardzo dużo misji.
Ja też, widzowie, nie wiem ile my to zrobimy, ale zaraz będę musiał grać na Franek Chleb Chlebowy dwa. Nie, jeden, jeden, no bo zaraz tutaj mi się skończy miejsce i będziemy... Nie wiem, co będziemy robić.
Zobaczcie, jak są. No?
I się już nie będziemy nagrywać nigdy.
Ej, nie, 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 nie nawalaj.
Dobra, ja muszę zadać, ja muszę zadawać.
Raz, dwa. Ja muszę zadawać.
Ja też.
Ja idę do tego. A nie, bo ja tam...
Ja idę do Nity, ja idę do Nity. Ale Nitę.
Ej, ała, ała, ej, ała!
Ej, ale ja Nitę robię. Ała, Penny, Penny, przestań, Penuśka. Uuu, ale ich...
Ej, zniszczyli mnie. Ej, kam! Musisz być kampiorem przez chwilę.
Poczekaj.
Kam! Ja nie mogę, przegramy przez ciebie.
Poczekaj. Nie przegramy, ja nie jestem takim nubem.
Ty powinieneś być kampiorem.
Nie, nagrywam odcinek, widzowie.
Ciągle...
Musi... O nie.
No nie, uciekaj, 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 uciekaj! No nie do te, tej trucizny.
Jakiej truci?
No Franek!
No co?
No, musisz być teraz kampiorem.
Nie.
Trzy sekundy cię załatwię. Prawie.
Dobra.
Ja teraz załatwię pokona hita.
Dobrze.
A macie, a macie, a macie. Dobra, już koniec. Co jest?
Nie no.
Ej, Nita, ej, widziałeś to? Ja najpierw Nita, a później Nita. A ja, później, e...
O nie.
Dobrze! Teraz czekaj na, na nie. Da, nawalaj go, nawalaj go, nawalaj go! Dawaj, dawaj, dawaj!
Tak!
Tak!
Tak! Trzy zadania zrobiłem!
Ja nawet jednego.
Tysiąc żetonów!
Tysiąc!
Tysiąc!
Co?
Dwadzieścia klejnotów i sto, o sto, ja nie mogę! Zaraz będę miał tą najlepszą gwiazdkę. Wiesz?
Ja robię. No nieźle.
Ja, ja muszę grać Brokiem.
Kurde.
Brok jest najlepszy.
Brok?
Tak, Brok jest najlepszy, ja gram Brokiem.
A ja gram najlepszym.
Brok, widzowie, widzieliście, co ja zrobiłem? Widzowie, to koniec tego odcinka.